Faktycznie jest, możemy powiedzieć, że jest wersja oryginalna plus wersja oryginalna edytowana, jak powiedzieć, wydrukowana przez Bärenreiter, ta edycja znana, wydawnictwo w Niemczech, które robi te inicjatywy zawsze. Ale plus są parę detali, że odbierałem od rękopisu, które widziałem w Rzymie i wysłali od Ameryce. Jest praktycznie pierwsza, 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 pierwsza wersja, jak urodziła w głowie Mascagniego. Różnice ważne są 8. Na początku nie ma preludio na przykład, a potem, ja teraz nie chcę zrobić list, ale najważniejsze różnice są w chórze. Pierwszy chór jest dłużej i jest nowy fragment w środku i też drugi chór też ma dwie nowe fragmenty, które niestety w tym czasie, 130 lat temu, kiedy była wykonywana za pierwszym razem, dyrygent, ten pierwszy dyrygent skasował, dlatego że chór nie był dobrze, dlatego że nie miał czasu, dlatego że Mascagni był bardzo młody kompozytor i rozumie pan, to nie mamy czasu, to trzeba skrócić troszkę, a potem zobaczymy, co zrobić.
No, przede wszystkim musimy się wsłuchać w muzykę. Tutaj kompozytorzy pracowali właśnie nad takim odkrytym, otwartym sercu. To jest taka operacja na otwartym sercu, która może się podobać albo nie, no bo czasami to, że my zaczynamy płakać w czasie prób, i soliści, i chór, ja reżyser, już w czasie prób zaczynamy płakać przy fortepianie, a co dopiero jak dochodzi orkiestra. Więc tak jakby z mojej strony jest tylko tak jakby zadanie, żeby tego nie zepsuć, czyli pokazać rzeczywiście te emocje, które są w muzyce, jak najmniej to zatupać, jak ja to nazywam, czyli nie robić dodatkowych gestów, ruchów, a w momentach magicznych dodać trochę baletu, który jeszcze bardziej uwzniośli te momenty i podkreśli, no bo jesteśmy w operze, czyli jednak ta część sceniczna też jest ważna, nie tylko orkiestron. I takie znalezienie dobrego balansu, myślę, że to wszystko nas wzruszy, ucieszy, a potem wrócimy do domu i pomyślimy, czy nasze życie też takie może być, czy nie.